Firma PHU Dróżdż mieszcząca się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy 722 012 002. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Dróżdż. W ofercie przedsiębiorstwo posiada 15 samochodów marek Renault, Opel, Iveco, Volkswagen, Fiat, Peugeot, Citroën. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. O szczegóły należy pytać pod numerem telefonu 722 012 002.
Zainteresowani uchodźcy wojenni z Ukrainy będą mogli w najbliższych dniach nadać sobie polski numer PESEL. Usprawni ich to do korzystania z opieki medycznej, a także specjalnych świadczeń. Dla samorządów to jednak spory kłopot organizacyjny, bo tylko na przykład w gminie Końskie w szybkim czasie trzeba obsłużyć około 900 osób.
Polski Sejm w ekspresowym tempie uchwalił ustawę, tak zwaną specustawę o pomocy dla uchodźców z Ukrainy i znaczna część obowiązków wynikających z tej ustawy spada na samorządy terytorialne. W dwóch aspektach wydaje się, że sprawa jest bezspornie po naszej stronie i wymaga solidnego przygotowania, biorąc pod uwagę, ile osób przyjęła gościnna ziemia konecka. Pierwsza to kwestia legalizacji pobytu poprzez nadanie wszystkim uchodźcom, którzy będą tego chcieli, numeru PESEL. On w niczym nie ogranicza możliwości wyjazdu z Polski do innych krajów, natomiast upoważnia do skorzystania z wszystkich innych form pomocy, które ta specustawa zapowiada.
PESEL pozwoli uchodźcom korzystać z polskiego systemu opieki medycznej, w tym m.in. uzyskać refundację leków. Będą mogli oni także starać się o pomoc społeczną.
Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Końskich dla obywateli Ukrainy, którzy na dzień dzisiejszy pozostają w gminie Końskie, będzie przyznane świadczenie pieniężne jednorazowe w wysokości 300 zł. Świadczenie to jest wnioskowane, więc po przyznaniu numeru PESEL obywatele Ukrainy będą mogli ubiegać się o to świadczenie. Oczywiście wniosek mogą składać osobiście do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Końskich. Możemy również ewentualnie skorzystać z tej formy pomocy, gdzie będzie możliwość mobilna składania tych wniosków, więc na przykład na terenie Sielpi czy na terenie Modliszewic, tam gdzie jest dużo obywateli ukraińskich w tym momencie, będziemy mogli dotrzeć i tam obywatele ci będą mogli składać wniosek o to świadczenie.
Oprócz specjalnej zapomogi stworzonej dla Ukraińców przewidziano dla nich także uczestnictwo w całym krajowym systemie pomocy.
Obywatele ukraińscy będą mogli skorzystać z otwartego rynku pracy na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, będą mogli skorzystać ze świadczeń systemu zabezpieczenia społecznego, czyli przede wszystkim tak zwane świadczenie wychowawcze 500+, świadczenie Dobry Start, czyli 300+, świadczenia z pomocy społecznej, ale to oczywiście już w późniejszej sytuacji, która z pewnością będzie się w dalszym ciągu rozwijać, gdzie trzeba będzie obywatelom ukraińskim tej pomocy udzielić.
Jednorazowe świadczenie specjalne i świadczenia z pomocy społecznej wypłacać mają domy pomocy społecznej, natomiast 500+ i 300+ wypłacać będą zakłady ubezpieczeń społecznych. Jednostki będą mogły pomoc wypłacać na konto, a jeśli uchodźca nie będzie takowego posiadał, na karty przedpłacowe do użycia w bankomatach. By z pomocy korzystać, Ukraińcy muszą jednak wyrobić sobie numer PESEL. To koordynować mają urzędy gmin.
Muszą osobiście przyjść do Urzędu Miasta i Gminy, zabrać ze sobą fotografię, taką jak do dowodu osobistego. Osoby w wieku powyżej 12 lat muszą przyjść osobiście, ponieważ będą od nich również pobierane odciski palców. Muszą też ze sobą zabrać dokument podróży, może to być też dowód osobisty ukraiński, akt urodzenia dla dziecka. Ustawa wprowadziła również możliwość połączenia tej procedury nadania numeru PESEL z założeniem profilu zaufanego. Jeżeli ktoś chce skorzystać z tego profilu zaufanego, to musi mieć polski numer telefonu i maila.
Oczywiście, jeżeli dany uchodźca nie ma żadnych dokumentów, co jest bardzo częste, to PESEL będzie wystawiany na podstawie złożonego oficjalnego oświadczenia. Szacuje się, że wypełnienie wniosku i wyrobienie jednego numeru może zająć około 30 minut. Problemem jest fakt, że duża część uchodźców posługuje się wyłącznie cyrylicą. Gmina Końskie zadbała o wykonanie fotografii naszym gościom ze wschodu. Zajmie się tym zakład Fotosprint z ulicy Łaziennej. Z miejsc noclegowych do urzędu organizowany będzie też przez samorząd transport zbiorowy, by urzędnicy mogli w jednym czasie nadać większą ilość numerów PESEL. By usprawnić działanie, druki wniosków trafią wcześniej do centrów pobytowych uchodźców, tak by mogli oni do gmin przybywać z już wstępnie wypełnionymi deklaracjami. Co ważne, nadawanie numerów PESEL jest dobrowolne, nie oznacza też, że taka osoba zostanie w Polsce na stałe.
W niczym nie zamyka im to drogi do przemieszczania się między Polską a innymi krajami europejskimi. Nie zamyka też im drogi do powrotu na Ukrainę, kiedy tylko tam działania wojenne ustaną. To jest ich wybór.
Jednocześnie przedstawiciele Wydziału Spraw Obywatelskich proszą wszystkich Polaków, by w miarę możliwości swoje sprawy załatwiali do godziny 10. Wtedy nie powinno być kolejek. Nie jest też wykluczone, że w przypadku dużego zainteresowania Ukraińców wydział zacznie pracować także na drugą zmianę.